No, wiem. Cześć, witajcie w kolejnym, w kolejnym odcinku Minecraft. Teraz będziemy gr... Teraz, ben... Teraz będziemy na... Ben... To będzie jeden kropka piętnaście kropka cztery. Właśnie wbijamy na serwer i sobie. Myślę, że wbijecie na kolejnym odcinku tyle subów i zaczynamy. Ale serwer coś nie chce nam wbić, tak więc nie wiem, coś się zrąbało. Czy serwer w ogóle działa? Działa serwer, działa widzowie serwer. Tak więc lecimy z... Ty za co zostałem wywalony? Halo? Bo ja teraz... Tutaj jest nasz admin, Łatko Boska. Tutaj jest spawn, bo tutaj, tutaj był taki mały spawn. Jest obudowanie, popatrzymy, co tutaj pisze. Y, y, będziecie mieli y, ten. Będziecie mieli wszystko w opisie, I P serwera będziecie mieli w opisie i wszystkich będziecie mieli podanych, na przykład z tego będziecie mieli podanego właściciela, będziecie mieli podanego nazwę właściciela, nazwę adminów, I P serwera będziecie też mieli po podanego i myślę, że dużo wbijecie łapek. Tak myślę. A i ocen... A, i jak ktoś chce obejrzeć dużo filmów, suba i przypinam wam serduszko. Tutaj o serduszko. Tutaj o, tutaj, tutaj o. A no właśnie. A właśnie il, ile, ile ma, ile dać subów? Ile macie dać subów? Dajcie widzowie tysiąc milion łapek, łapek w górę i subów też. Bo myślę, że pod, podwyższy się ten serwer cały. Ten serwer będzie fajny. Dziękuję.
A wiesz, co to jest? To jest takie coś.
No wiem, tak więc dajcie tysiąc subów i łapek w górę.
Ja cię Dron.
Daj dwa tysiące łapek w górę, albo... No kto mnie tepa dom? No kto mnie tepa, no... Tyson, wiem, że to ty. Tak więc... Tyson! Tak więc myślę, że wam się uda tyle wbić subów. Jak wam się nie uda, to... Nie wiem, co pomyślę z wami. Ale myślę, że będzie coś ciekawego i zaproponuję was. Będzie promo promo z tym serwerem. I jak chcecie zobaczyć, jak admin będzie prankował graczy. Szykuj się, adminku, będziesz prankował graczy, a... O, w mordę jeża. O, pomocy! Ej, kto to leci na niewidzialność? Ej, weź mnie nie bij! I widzicie, co to za gówniany admin, który wszystkich zabija? Widzicie, nawet, nawet, nawet wszyscy mogą potwierdzić widzowie. No weź mnie nie bij. A okej, bo tu jest strefa, bo tu, tutaj ktoś strefę taką zrobił, która cię bije, że to jest koniec mapy. Tutaj będziemy... Tutaj się postaram. Zombiaków, mobów. Tutaj tak o zrobimy. Pyk. I mamy to. Okej, teraz idziemy budować, widzowie, domek dla widzów. Jak będziecie chcieli mnie odwiedzić na tym serwerze, to admin pozwoli, na pewno musi pozwolić, bo no kto mnie tepa, no kto mnie tepa? Proszę mnie nie tepać, proszę mnie nie tepać w lo, y, ten, the, the darkness. Tak więc myślę, że dostajesz V I P a, a kapi dost... Widzicie, typowy kozak, da mi może V I P a, nie wiem, czy mi da V I P a. Ale ja bym chciał mini youtubera, mini youtuber. To by był taki... O Jezu, ale mnie przestraszył ten... O nie. Muszę coś zjeść, bo głodny jestem.
Nie. Yy, Okej, mamy dziesięć minut, bo coś się, bo coś się psuje na tej aplikacji, ale myślę, że us- że kupię sobie pełną wersję i będą też live'y nagrywane, ale jakbyście nie zauważyli live'y, to sorry, ale live'y muszą być. Będą live'y ciągle. Jak mi się uda kupić tą pełną wersję, teraz muszę od was i myślę, że wbijecie tyle subów, bo jak nie wbijecie, to nie będzie live'ów, nie będą odcinków i nie będzie odcinek Minecrafta. A, a jak, a, a jakbyście chcie, a jakbyś chcie, a jak, a i byśmy, jak nie dacie tyle łapek albo wyświetl, a jak wyświetleń będzie dużo, no jak na tym pierwszym odcinku było wyświetleń. I było wyświetleń bardzo dużo, osiemdziesiąt ileś wyświetleń. I się bardzo cieszę. Myślę, że będzie sto wyświetleń. I teraz zrobię, zro, napiszę wam, napiszę wam elo, napiszę wam elo i myślę, że wam się spodoba. Jak nie dacie, to nie nagram na moim serwerze, jak gram na, jak gram na modach. Ale myślę, że jak zagram na modach, to się na pewno nie wkurzycie. Ale ja będę na innych modach grał. No, tam gdzie się pije, na przykład tam gdzie się, tam gdzie się pije wodę, zbrojka jest, a ja nie wiem już się jak on nazywa, ale muszę go, go znaleźć. A jak będzie, a, i jak nagram mod, to myśl, to będziecie mieli wszystko w linku. Mówię wam, wszystko w linku. Ten I P serwera, na, nawet The Darkness potwierdzi, nie? No. I tak więc mamy głowę Blodexa. No, tak? Cały ko-, y, y, koksy są najważniejsze. Ko- Poczekaj, ja zrobię skrzyn- skrzynkę lajków. A tutaj nie mogę. No to postaw i napisz skrzynka lajków. I tutaj wszyscy będą widzowie dawać lajki. Jak ktoś mnie ogląda, to da lajka jako enchantowy koks, bo enchantowy koks to wszyscy koksowie są na tym serwerze, wszyscy. Ale jest mało osób, bo na serwerze jest nudno. Tak więc tutaj będzie skrzynka, ale którą, którą nie można otwierać i to jest właśnie najgłupsze, bo jakbyśmy otwierali, to byśmy dali tyle.